Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jest ze mną Dominik Hałas, nasz zawodnik, który reprezentuje barwy Paco już od bardzo długiego czasu. Dzisiaj razem ze swoim partnerem treningowym i z Maćkiem Kiragą, który będzie u nas startował w najbliższych Mistrzostwach Polski, które odbędą się we Wrocławiu, zrobili trening. Opowiedz, Dominik, o dzisiejszym treningu, który zrobiliście.
To już był ostatni trening Maćka przed Mistrzostwami Polski Juniorów. Są to jego pierwsze zawody, jaki będzie brał udział. No i od razu zdecydowaliśmy się na Mistrzostwa Polski Juniorów z tego względu, żeby nie startować w debiutach, nie szykować już formy na wiosnę, a później na jesień tego nie przetrzymywać, a zająć się budowaniem masy mięśniowej i od razu do tego docelowego startu na Mistrzostwa Polski Juniorów, żeby tam zdobył tytuł. No mam nadzieję, że przywiezie złoto. Jedzie po złoto, a jak nawet zdobędzie brąz, to mu wybaczę. Ale medal musi być. <laughs> Z każdego krążka będę zadowolony.
Co robiliście dzisiaj na treningu? Plecy, biceps, triceps.
Tak, robiliśmy plecy, biceps, triceps. Tak jak mówiłem, był to ostatni trening przed zawodami. Dzisiaj mamy wtorek, zawody są w sobotę i niedzielę. Dlatego dzisiaj ostatni trening, żeby te mięśnie już odpoczęły i żeby były wyraźne na sam koniec, bo jak są mięśnie przemęczone, to jednak nie ma tej wyrazistości, nie ma tej ostrej rzeźby, tej jakości. Dzisiaj były plecy, biceps, triceps, wczoraj była klatka i barki, a w niedzielę był ostatni trening nóg.
Dzisiaj widać było po Maćku, że jest zmęczony.
No tak, jest zmęczony, wiadomo, koniec przygotowań, jakieś 4 miesiące diety, bardzo dużo treningów aerobowych, dużo siłowych, bo jak ja przygotowuję zawodnika albo też sam siebie, to decyduję się na trenowanie każdej grupy mięśniowej 2 razy w tygodniu. Jest to wtedy bardzo intensywne. To jest 6 treningów siłowych w tygodniu plus jakieś 13-14 treningów aerobowych tygodniowo. Tutaj dochodzi jeszcze odwodnienie, znaczy Maciek się w tej chwili nawadnia, tak konkretnie mówiąc, ale już tutaj też jest to odczuwalne, po prostu picie dużej ilości wody i to też powoduje zmęczenie. Także no tutaj nie dziwię się Maćkowi, że tam trochę nawet przysypiał w momentach.
Dużo przygotowywałeś swoich zawodników? Znasz mniej więcej ilość osób, których przygotowałeś do zawodów?
W życiu?
Mhm.
No na pewno było ich powiedzmy kilkunastu. Dużo z nich miało medale Mistrzostw Polski, Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. No trochę mam tych zawodników. Ciężko byłoby wszystkich wymienić teraz, ale trochę ich było. No jestem zadowolony raczej z rezultatów mojej współpracy z zawodnikami.
Ale w większości przygotowywałeś mężczyzn, rzadko przygotowywałeś kobiety. Przygotowywałeś chyba Luizę Szarecką, tak? Ale Jakoś chyba nie jesteś za bardzo za tym, co?
<laughs> Znaczy z kobietami pracuje się ciężej na pewno, jesteście trochę bardziej marudne. <laughs> Niestety. Ale no, jest to do wytrzymania, także jak jakaś kobieta jest chętna do tego, żeby jej pomóc w przygotowaniach, to jak najbardziej zapraszam. Nigdy raczej nie powiem nie. Także jestem chętny do współpracy. Przygotowałem Luizę Szarecką, ona zdobyła na jakichś na ogólnopolskich zawodach, był chyba Puchar Ziemi Puckiej brąz, o ile pamiętam. Na Mistrzostwach Śląska wypadła bardzo dobrze, tam była czwarta i na Mistrzostwach Polski była chyba piąta. No, fajne wyniki i dobrze wyglądała. I kiedyś przygotowałem jeszcze taką Irenę Radziejewską, to była sześciokrotna mistrzyni Polski w taekwondo i wygrała debiuty, to był chyba 2005 rok. I tyle by było kobiet <laughs> w moich poczynaniach trenerskich.
Powiedz, jak poznałeś Maćka i Maciek zobaczył ciebie, powiedział, że wpatrywał się w ciebie jako w obrazek i też chciałby wyglądać tak jak ty, chciałby przygotowywać się do zawodów. Pamiętasz tamten moment, kiedy się poznaliście? Jak wtedy go odbierałeś? Co myślałeś wtedy sobie o Maćku, tak szczerze?
No pamiętam. Maciek był bardzo ciekawski, tak jak go nazywałem 100 pytań do, bo cały czas miał jakieś pytanie. Zapytał się, czy możesz wykonać takie ćwiczenie zamiast innego. No to było dla mnie dosyć śmieszne, ale jak najbardziej <laughs> mówiłem, że możesz i trenuj, trenuj chłopie i przygotowuj się. Było to 3 lata temu. Zgłosił się jako młody chłopak, tam jeszcze nie za bardzo umięśniony, ale przez te 3 lata współpracowaliśmy i jak widać dało to efekt. No jak chciał wyglądać tak jak ja, to niewiele mu brakuje chyba. Aby powtórzył moje sukcesy juniorskie, tego mu życzę. Ja miałem brązowy medal Mistrzostw Świata i aby się Maćkowi udało. Tylko będzie musiał przetrzymać formę, bo do Mistrzostw Świata mają parę miesięcy. Mistrzostwa Świata juniorów odbywają się chyba w grudniu w tym roku, także teraz Mistrzostwa Polski juniorów, no i zobaczymy, jak tu będzie sukces, to być może trener kadry Bogdan Szczotka powoła go do reprezentacji Mistrzostwa Świata. Oby tak było.
Maciek mówił, że jak zdobędzie złoto na tych zawodach, to zobaczymy go w Pucharze Polski. Myślisz, że ma to sens?
Jasne, że ma. Ja zawsze jestem za tym, żeby startować z najlepszymi. Sam brałem raz w życiu udział w pucharze, zająłem tam 5. miejsce w stawce, gdzie cały finał był po prostu złożony z medalistów Mistrzostw Europy lub świata. Także to był dla mnie wielki sukces i zawsze jest sens startować z najlepszymi, bo jeżeli się ogra kilku, to wiadomo, że jest się coś wartym, prawda? Także tutaj jako w wieku juniorskim chcę wystartować, to jest na pewno warto spróbować swoich sił. Zobaczymy jeszcze, jak wyglądają limity wagowe w klasyku, bo być może będzie powiedzmy 2 lub 3 kilo do zbicia odwagi Mistrzostw Polski Juniorów do Pucharu Polski w klasyku w kategorii seniorskiej. Jeżeli coś takiego będzie to 2-3 kilo, to jesteśmy w stanie to zbić i Maciek może wystartować w Pucharze Polski w kulturystyce klasycznej, a tam już na pewno będzie miał większe szanse niż w kulturystyce tradycyjnej.
Wszystko się okaże Podczas finału w niedzielę, wtedy kiedy ty też dotrzesz na zawody, Maciek mówił, że dieta jako taka jest w porządku, łatwo ją przetrzymać, gorzej z treningami u Dominika Hałasa.
No tak, dieta jest przyjemna, treningi są ciężkie. <laughs> No może i ciężko, ale jak widać dają efekty. Ja sam trenuję w ten sposób i jakoś wytrzymuję i tak naprawdę zawsze jestem szczery co do zawodników i każę im robić to, co sam robię. Także tu nie ma żadnego przekłamania, nie jest tak, że się wyżywam czy coś w tym stylu. Sam wiem, ile można wytrzymać, jak można zrobić formę dobrą, jak przetrzymać dietę i jak trenować, żeby było dobrze. I tak też staram się współpracować z zawodnikami. Jeżeli ktoś się podejmie i wytrzyma, no to ma efekty. Jeżeli nie, no to niech szuka innego trenera.
No tak, masz rację. Jak oceniasz na ten moment formę Maćka? Wiadomo, że ona się zmieni tuż przed zawodami, ale na tą chwilę.
Troszeczkę pozowaliśmy, więc tam na filmiku widać, w filmiku z treningu. Ty też widziałaś, także myślę, że też masz jakieś swoje zdanie. No, moim zdaniem jedziemy po medale. Moim zdaniem jedziemy po złoto, ale zobaczymy. Zawsze, zawsze wszystko się okazuje dopiero podczas zawodów. Zawodnik wygląda zawsze dobrze. Każdy zawodnik wygląda dobrze na swojej siłowni, bo stoi sam. A jeżeli zawodnicy staną w rzędzie, to wtedy widać, komu czego brakuje. Myślę, że Maciek ma kompletną sylwetkę. Tam i nogi są bardzo dobre, poczynając od łydek, które ma po prostu nieziemskie, uda, dwugłowe ud, brzuch bardzo ładnie poukładany, klatka piersiowa, szeroka obręcz barkowa, wąska talia. No tu nie ma się do czego przyczepić. Myślę, że sędziowie też to zauważą i na scenie wśród innych będzie wyglądał bardzo dobrze.
Ale jak widziałam, pozowanie też nie jest zbyt łatwe, bo poprawiałeś czasami Maćka w takich drobnych szczegółach, typu wysunąć biodro, bardziej się spiąć. To nie jest łatwe, szczególnie jak stanie pomiędzy zawodnikami już na scenie. Jeszcze dojdzie do tego pewnie trema i inne rzeczy.
No tak, mam nadzieję, że Maciek za bardzo nie stremuje. Łatwe nie jest, a te drobne szczegóły są bardzo ważne szczegóły, bo kulturystyka to jest sport iluzji, kto się lepiej potrafi pokazać, ten wygrywa. Ja osobiście pozuję chyba dobrze, <laughs> raczej to każdy potwierdzi, także Maciek ma dobrego nauczyciela, a ja miałem z kolei jeszcze lepszego nauczyciela, bo to był Grzegorz Gustaw, którego serdecznie pozdrawiamy, mistrz Polski juniorów z 94. On się tutaj mną zajmował w Paco już w 2000 roku. I całą moją karierę juniorską pomaga mi pozować. Jest to artysta plastyk, doskonały malarz, rzeźbiarz i on po prostu umie tym ciałem tak pracować, tak ustawić to ciało, żeby był widać każdy szczegół. Ja się tego nauczyłem i też przekazuję to swoim podopiecznym. Mamy jeszcze trochę czasu z Maćkiem, te kilka dni do Mistrzostw Polski Juniorów, także mam nadzieję, że Maciek się już nauczy tam podczas kolejnych lekcji pozowania, <laughs> jak to biodra ustawiać, jak ustawiać dokładnie nogi, jak dobrze przypinać te mięśnie. Trzeba też pamiętać o tym, że na scenie nie ma lustra. Tu się uczymy pozować do lustra, ale tam już lustra nie ma. Trzeba po prostu zwrócić uwagę, zapamiętać daną pozę, dokładne ustawienie nóg, dokładne ustawienie rąk, wczuć się w to i na scenie robić tak, żeby było tak samo jak przed lustrem, żeby było wszystko wyraźne, jak najdoskonalej pokazane w stosunku do sędziów, którzy też siedzą niżej i trzeba się odpowiednio pochylać lub odchylać, jeżeli stoimy tyłem, żeby sędziowie widzieli naszą sylwetkę. Dobrze.
To wszystko na pewno będzie sobie dopracowywał też startując i dalej w zawodach. W tym roku to będą jego ostatnie zawody w juniorach, ale zapowiedział, że przyszły rok też może być, nie przyszły, 2017. Powiedział, że jeszcze się pokaże, jeszcze go zobaczymy, może z tobą.
No może ze mną, <laughs> może ze mną na scenie, może w jednej kategorii wagowej, może w Open, daj Boże. Ciekawe, jakiego będzie miał trenera, skoro mnie tak ciężko. <laughs> Czy zdecyduje się na zmianę, czy wróci tutaj. No zobaczymy. Jest to pierwszy start Maćka, ale od razu jest rzucony na głębokie wody. Są to Mistrzostwa Polski Juniorów. To nie są zawody jakiejś drobnej rangi. To są Mistrzostwa Polski, to trzeba pamiętać. I tam jedziemy wszystko sobie na jedną kartę. Pierwszy start, wiadomo, trema być może będzie i tak dalej, ale wszystko trzeba zwalczyć, bo to są najważniejsze zawody dla juniora. Nie ma ważniejszych zawodów.
Dominik, kiedy cię zobaczymy? Na wiosnę cię widzieliśmy, jesień sobie odpuszczasz, a dalej? Co dalej?
Na pewno w przyszłym roku, ale czy wiosną, czy jesienią, to dopiero zadecyduję. Na razie zająłem się budowaniem masy mięśniowej. Po krótkim odpoczynku od treningów, od diety, teraz zaczynam budować. Zobaczymy, czy to będzie wiosna, czy jesień. To o tym będą decydować już różne czynniki, jak to w życiu.
Okej, Dominik, dzięki bardzo za rozmowę i powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję.